Dzień dobry, Ogród Marzeń. Ja wciąż zbieram pomidory ze szklarni. Początek października, one cały czas dojrzewają. Noce mamy na plusie. Dojrzewają już może wolniej, powoli, ale dojrzewają. A co swoje, to swoje, więc dopóki są tutaj w szklarni, to cały czas korzystam z dobrodziejstwa. Natomiast gdy zrobi się zimniej, to szybciutko, tak myślę, że zdążę pozbierać zielone pomidory i na parapet, żeby mogły sobie tam dojrzeć. Przestało padać, robię porządek w kurzej zagrodzie. Gdy plewie, wyrzucam tutaj chwasty, żeby kury jeszcze mogły sobie coś zjeść. I gdy tylko trochę pada deszcz, natychmiast robi się tutaj taka nie dosyć, że śliska, brzydka, to jeszcze strasznie śmierdząca. Dlatego usuwam na bieżąco i wyrzucam oczywiście na kompostownik. Kury też muszą mieć tutaj porządek. No dobrze, teraz czas tutaj otworzyć i puścić kurki. Chodźcie, chodźcie kurki. No teraz będziecie miały czysto. Wprawdzie nie będą miały chwastów, chociaż za chwilę będę jednak robiła porządek, ponieważ muszę wydobyć z grządek warzywnych ostatnie marchewki. To są marchewki, które sadziłam wiosną i tam trzeba przygotować miejsce do sadzenia czosnku, ponieważ październik to już jest bardzo dobry czas, aby sadzić czosnek ozimy. Ja sobie przygotuję popiół drzewny, odchwaszczę, no i trzeba posadzić, żeby znowu latem można było cieszyć się darami z ogrodu. Robię porządek na grządkach. Tutaj rośnie marchew. To jest marchew, którą sadziłam wiosną. Systematycznie ją przez cały czas wybierałam. To już zostały takie resztki, ponieważ tam dalej, nie wiem czy widać, mam marchew, którą posadziłam w lipcu po zbiorze czosnku. Dlaczego tutaj pomagam sobie łopatą? Wprawdzie marchew wychodzi łatwo, bo jest mokro, ale jednak wolałabym sobie pomóc łopatą, chociażby z tego względu, żeby wszystkie Marchewki stąd wyciągnąć. No i zrobię porządek, ponieważ trzeba tutaj odchwaścić, pozbyć się chwastów. Chwasty dostaną kury, bo akurat nic nie mają już. Natomiast tutaj muszę sobie przygotować właśnie grządki na sadzenie czosnku. Tutaj ta też, tutaj rosła pietruszka, została gdzieniegdzie. I tą jedną grządkę z burakami też tutaj buraki usunę, bo są duże. I zrobię porządek, ponieważ na 4 grządkach chciałabym posadzić czosnek. Jest trochę zimno, nawet bardzo zimno. Muszę powiedzieć, że zmarzłam w ręce, ale trochę jestem uparta i chciałabym koniecznie skończyć porządek, przynajmniej chociaż jeszcze na pietruszce, zanim później będę sadziła tutaj czosnek. No i marchewki są różne, są malutkie, są większe. Te malutkie, no to dostaną kury, one będą wiedziały, co z tym zrobić. Natomiast te większe, no to wiadomo, co się z nimi stanie. Już mi się marzy taki pyszny rosół z warzywami z ogrodu. Uwielbiam takie rosoły, więc na pewno zostaną te warzywa dobrze wykorzystane, zarówno marchew, jak i pietruszka. No bo buraki, no to trzeba będzie do czegoś innego tutaj pomyśleć. Dobrze, że u nas przestało już padać, bo praca w ogrodzie czeka, zawsze jest co robić, a te ostatnie dni nie dosyć, że były rzeczywiście dosyć zimne, no to jeszcze mokre. To, że mokre, no to nawet fajnie, tylko nie musi tak od razu już robić się zimno. Ja wiem, że to październik, no ale mogłaby ta pogoda jeszcze tak troszeczkę wytrzymać, tym bardziej, że przecież czekamy wciąż na piękną polską złotą jesień. No chyba już tutaj nie ma więcej tej marchwi. Jeszcze tutaj przyjdę z grabiami, będę wyrównywała. No i oczywiście będę wybierała chwasty, bo to nie jest tak, że wszystkie chwasty zostały tutaj wybrane. Tych chwastów jest dużo, zawsze gdzieś tam narosną, wiadomo, systematycznie plewie, ale gdy warzywa są już duże, no to już <laughs> muszę przyznać, że trochę rzadziej się tutaj odchwaszczanie przeprowadza, bo wiadomo, że warzywa jak są duże, no to też troszeczkę zasłaniają te chwasty, no nie rosną aż tak duże. No i te resztki tutaj widać, tyle tej marchwi mam. Marchew, no całkiem, niektóre są nawet naprawdę bardzo przyzwoite. Zawsze to cieszy, ponieważ wyhodowane są we własnym ogrodzie i to jest przecież najważniejsze. Ale coś tutaj mi podjadało i marchew, i pietruszkę, i inne warzywa. Nie wiem, podejrzewałam ślimaki, później znalazłam turkucie, któreś z nich na pewno, bo one właśnie takie rzeczy robią.
Ale pachnie, Boże, jak ja uwielbiam zapach takich warzyw z ogrodu, tego wszystkiego, to tak pachnie pięknie. Nie ma takiego zapachu absolutnie w sklepie. To jest zapach niepowtarzalny, tu nawet czuć tę słodycz tej marchwi, gdy się odrywa zielone liście, odrywam, bo dam kurom do zagrody. Przygotowuję grządki do sadzenia czosnku. I za chwileczkę, prawie już skończyłam, została mi jeszcze jedna grządka z burakami do uporządkowania, ale myślę, że zajmę się tym później, ponieważ teraz pójdę sobie na kawę, na herbatę, bo trochę zmarzłam, a widzę, że zaczyna się przez chmury przebijać słońce, więc jest może jakaś nadzieja, że ten dzisiejszy dzień nie będzie całkiem stracony i będzie nieco cieplejszy, może nawet trochę słoneczny, żebym właśnie mogła posadzić czosnek i żeby już tutaj z tym mieć spokój, ponieważ jeszcze są inne prace, którym trzeba się poświęcić. Dlatego lubię, gdy wszystko mi się udaje, to co zaplanowałam, gdy udaje się zrobić, no ponieważ cieszy to człowieka. Po prostu cieszy, że jest to zrobione. Przyszłam trochę odpocząć po pracy, a tu proszę, pracowałam, gdy było zimno, a tu pięknie słoneczko wyszło. Wreszcie wróciła już ta słoneczna pogoda. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.